Szklanka do połowy pełna. Posłuchaj o tym, co ukryte pod powierzchnią.
Witajcie słuchacze, to jest sześćdziesiąty czwarty odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna i pierwszy odcinek w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Długo zastanawiałem się, od jakiego tematu zacząć ten rok w podcaście i tak naprawdę dopiero parę dni temu wpadłem w aplikacji Empik Go na reportaż pod tytułem Krwawy kobalt o tym, jak krew Kongijczyków zasila naszą codzienność, autorstwa Sidakra Kara. I ta książka zainspirowała mnie do stworzenia kolejnego odcinka o odległym kraju targanym wojną i wyzyskiem. Stali słuchacze na pewno pamiętają odcinek o Haiti, a dzisiaj z kolei zabiorę Was w podróż do serca Afryki, do Demokratycznej Republiki Konga, gdzie w mieście Kolwezi wydobywa się kobalt, czyli kluczowy surowiec dla baterii w naszych telefonach, tabletach czy samochodach elektrycznych. Przyjrzymy się wspólnie współczesnej historii tego kraju, realiom wydobywania kobaltu i roli tego metalu w globalnej gospodarce. Nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania odcinka. D R K, czyli inaczej Demokratyczna Republika Konga, dawniej zwana jako Zair, jest państwem o burzliwej historii i ogromnych zasobach naturalnych, które stały się zarówno jej błogosławieństwem, jak i przekleństwem. D R K uzyskała swoją niepodległość od Belgii w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku. Pierwszy premier tego kraju, Patrice Lumumba, symbolizował dla tego państwa nadzieję na lepszą przyszłość, ale jego rządy zakończyły się tragicznie. Już w następnym roku, czyli w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym, został zamordowany, co pogrążyło ten kraj w chaosie. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku władzę przejął Mobutu Sese Seko, czyli dyktator, który rządził tym państwem przez kolejne ponad trzydzieści lat. Jego reżim, charakteryzujący się korupcją i nepotyzmem, doprowadził do upadku gospodarki i rozwoju niestabilności politycznej w tym afrykańskim państwie. Warto w tym miejscu podkreślić, jak podaje Encyklopedia Britannica, że podczas rządu Mobutu kraj przeszedł proces tak zwanej afrykanizacji po długoletnich rządach kolonizatorów z Belgii, w tym najbardziej krwawych rządach króla Leopolda drugiego. I ten y, tak zwany proces afrykanizacji obejmował między innymi zmianę miast czy rzek na nazwy afrykańskie oraz przejęcie przedsiębiorstw przez lokalnych właścicieli. Niestety było to nieefektywne i wiązało się z dalszą dezintegracją gospodarki D R K. Po obaleniu Mobutu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku władzę w kraju objął Laurent Désiré Kabila, który przywrócił historyczną nazwę kraju Demokratyczna Republika Konga.
Niestety jego rządy związane były z wybuchem drugiej wojny kongijskiej w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące trzy, zwanej również jako Wielka Wojna Afrykańska. Ten krwawy konflikt, w którym uczestniczyło osiem państw afrykańskich, doprowadził do śmierci ponad pięciu milionów ludzi. I choć wojna formalnie zakończyła się, wiele regionów D R K, zwłaszcza na wschodzie kraju, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wciąż pozostaje areną konfliktów zbrojnych. Obecnie, jak wskazuje chociażby portal internetowy B B C kropka com, D R K zmaga się z licznymi wyzwaniami, w tym korupcją, niestabilnością polityczną oraz nierównościami społecznymi. Jednocześnie kraj ten pozostaje jednym z najbogatszych w zasoby naturalne, w tym złoto, diamenty, miedź i oczywiście kobalt. Co ciekawe, według danych Banku Światowego ponad sześćdziesiąt procent ludności D R K żyje poniżej granicy ubóstwa. Na ironię zakrała więc fakt, że Demokratyczna Republika Konga jest jednym z najbogatszych krajów Afryki pod względem zasobów naturalnych, a główne bogactwa mineralne tego kraju obejmują chociażby miedź, kobalt, cynk, kasteryt, czyli główne źródło cyny metalicznej, mangan, węgiel, srebro, kadm, german, złoto, pallad, uran czy chociażby platynę. Region Katangi jest szczególnie obfity w te minerały, co przyciągnęło europejskie mocarstwa do Konga już w dziewiętnastym wieku. D R K, oprócz minerałów, dysponuje oczywiście również ogromnymi zasobami leśnymi, które pokrywają ponad połowę powierzchni tego wielkiego państwa i są jednymi z największych w Afryce. Lasy te stanowią ważne źródło pożywienia i handlu dla lokalnych społeczności. Rzeki, jeziora, bagna i ocean zawierają ogromne zasoby ryb. Muszę Wam w tym miejscu również wspomnieć o potencjale hydroenergetycznym D R K, który również jest imponujący i stanowi około jednej ósmej globalnej pojemności i połowę potencjału całego afrykańskiego kontynentu. Wielka liczba wodospadów wzdłuż systemu rzek Konga przyczynia się do tego ogromnego potencjału. Energia termalna może być pozyskiwana zarówno z lasów oraz złóż węgla i ropy naftowej. Na tym etapie odcinka macie już pewną podstawową wiedzę na temat D R K, a teraz chciałbym Wam w telegraficznym skrócie przedstawić historię tego państwa targaną wyzyskiem i wojnami. Około dwunastego wieku naszej ery powstaje Imperium Kongo, obejmujące współczesną północną Angolę, zachodnią część Konga i region Katanga. szesnasty i siedemnasty wiek przyniósł z kolei handel niewolnikami z udziałem brytyjskich, holenderskich, portugalskich czy francuskich kupców. Następnie przeskakujemy do osiemnastego wieku i lata tysiąc osiemset siedemdziesiąte i kolejne. To lata, w których belgijski król Leopold drugi zakłada prywatne przedsięwzięcie kolonizacji Konga. Następnie mamy okres tysiąc osiemset osiemdziesiąt cztery do tysiąc osiemset osiemdziesiąt pięć, kiedy to europejskie mocarstwa na konferencji w Berlinie uznają roszczenia Leopolda do basenu Konga i powstaje tak zwane Wolne Państwo Kongo. Kolejna ważna data to rok tysiąc dziewięćset ósmy. W tym roku belgijskie Stany anektują Kongo z powodu międzynarodowych protestów przeciwko brutalności króla Leopolda drugiego a miliony Kongijczyków ginie lub są przepracowane na śmierć. Następna ważna data w historii D R K to rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty, kiedy to Belgia zaczyna tracić kontrolę nad Kongo po nacjonalistycznych zamieszkach w Leopoldville. Kolejny rok, czyli tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty, to rok, w którym Kongo uzyskuje niepodległość, a Patrice Lumumba zostaje premierem, natomiast Joseph Kasavubu prezydentem. Spokój nie trwa jednak długo, bo już w kolejnym roku, tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym, Patrice Lumumba zostaje zamordowany przy współudziale U S A i Belgii. Następna ważna chwila w historii D R K to rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty, kiedy Mobutu Sese Seko przejmuje władzę. Kolejno w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym dyktator zmienia nazwę kraju na Zair. Następne ważne daty w historii D R K to okres tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, czyli pierwsza wojna kongijska, zakończona przejęciem władzy przez Laurenta Kabilę. Wydawać by się mogło, że to już na zbyt dużo cierpień tego jednego państwa, ale nie, bo w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt ósmy do dwa tysiące trzeciego miała miejsce druga wojna kongijska z udziałem wielu krajów i ponad pięcioma milionami ofiar. Kolejna ważna data, rok dwa tysiące szósty i pierwsze wolne wybory od czterech dekad w Demokratycznej Republice Konga i zwycięstwo Josepha Kabili, czyli syna poprzedniego prezydenta. I przechodzimy do okresu współczesnego. Rok dwa tysiące dziewiętnasty, Felix Tshisekedi zostaje prezydentem po kontrowersyjnych wyborach. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym trzecim Tshisekedi wygrywa drugą kadencję w spornych wyborach prezydenckich. I tak w telegraficznym skrócie i olbrzymim uproszczeniu wygląda do dzisiaj historia D R K, czyli państwa, które ma olbrzymie zasoby mineralne i które od zawsze przez te zasoby jest targane wojnami i klęskami głodu. Ale wystarczy już o tej historii, porozmawiajmy sobie o clou tego odcinka, czyli wydobyciu kobaltu na terenie D R K. Jak podaje Polskie Centrum Studiów Afrykanistycznych, Demokratyczna Republika Kongo odpowiada za około siedemdziesiąt procent globalnej produkcji kobaltu. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku wydobyto tu ponad sto trzydzieści tysięcy ton tego surowca. Kobalt jest kluczowym składnikiem baterii litowo-jonowych używanych w smartfonach, laptopach, tabletach czy pojazdach elektrycznych. Bez niego rozwój naszej technologii nie byłby w ogóle możliwy. A jednym z głównych ośrodków wydobycia tego minerału jest tytułowe miasto Kolwezi, położone w prowincji Katanga. To tutaj znajdują się jedne z najbogatszych złóż tego metalu na świecie. Wydobycie odbywa się głównie w kopalniach przemysłowych należących do globalnych koncernów, takich jak Glencore czy China Molybdenum, ale także w tak zwanych kopalniach rzemieślniczych i tu zaczyna się olbrzymia humanitarna katastrofa. Czym jest śmiertelnie niebezpieczna walka o przetrwanie w D R K?
Czyli górnictwo rzemieślnicze? No cóż, takie górnictwo zwane także artisanal mining to proces wydobycia prowadzony przez lokalnych górników bez zaawansowanego sprzętu czy technologii. Jak wskazano na portalu Polsat News, w D R K ten sektor stanowi znaczną część wydobycia kobaltu. Szacuje się, że w kopalniach rzemieślniczych pracuje od dwustu do nawet czterystu tysięcy osób, w tym wiele kobiet i dzieci. Praca w tego typu kopalniach jest niezwykle niebezpieczna. Górnicy często pracują bez środków ochrony, narażając się na wdychanie toksycznych pyłów i ryzyko zawalenia się tak zwanych bieda szybów. Dzieci zarabiają tam zaledwie dolara dziennie, co ukazuje skalę tego wyzysku. Ponadto brak regulacji powoduje poważne zanieczyszczenie wód czy gleby, co z kolei negatywnie wpływa na lokalne środowisko. Zgodnie z raportami międzynarodowych organizacji takich jak Population Connection Action Fund, właśnie takie górnictwo rzemieślnicze powoduje znaczący spadek wsparcia medycznego dla górników i ma wpływ na ograniczenie dostępu do opieki zdrowotnej dla kobiet w regionach wydobycia. Pogłębia to problemy społeczne i ekonomiczne, które i tak są ogromne w D R K. Teraz wiecie już, jak wygląda wydobycie tego drogocennego materiału, jakim jest kobalt. Ale do czego tak naprawdę służy on nam tysiące kilometrów na północ od Afryki? Już wyjaśniam. Kobalt jest kluczowym elementem nowoczesnej technologii. Większość kobaltu trafia do produkcji baterii stosowanych w naszych smartfonach, laptopach czy samochodach elektrycznych. Kobalt stabilizuje chemię baterii, zapewniając ich wydajność i długowieczność. Bez niego nasze baterie byłyby mniej efektywne, co utrudniałoby rozwój technologii mobilnych czy transportowych. Stop kobaltu jest używany również w produkcji silników odrzutowych, gdzie wymagana jest wysoka odporność na ekstremalne temperatury i korozję. Dzięki kobaltowi właśnie silniki te są bardziej wydajne i trwałe. Z kolei tak zwany kobalt sześćdziesiąt, izotop kobaltu, znajduje zastosowanie w radioterapii do leczenia nowotworów oraz w sterylizacji sprzętu medycznego. Z uwagi na swoje właściwości jest kluczowy w zapewnieniu skuteczności i bezpieczeństwa procedur medycznych. Ten drogocenny minerał jest również składnikiem stopów o wysokiej wytrzymałości używanych w turbinach wiatrowych, sprzęcie wojskowym, a także w narzędziach przemysłowych. Demokratyczna Republika Konga wciąż stara się przyciągać nowych inwestorów górniczych, chociażby z Arabii Saudyjskiej, aby pomóc w dywersyfikacji i ograniczeniu nadmiernej zależności od firm z Chin, powiedział Reutersowi Marcelin Paluku, wysoki urzędnik rządowy. Kongo, które jest również bogate w miedź i inne kluczowe materiały, chce nawiązywać więcej partnerstw z nowymi inwestorami, aby ograniczyć ryzyko związane z poleganiem wyłącznie na chińskich inwestorach, dodał Paluku, który pełni funkcję wiceszefa gabinetu w Ministerstwie Górnictwa. Jak się okazuje, chińskie firmy, z których niektóre są wspierane przez państwo, stały się w ostatnich latach największymi inwestorami w Kongu, zwiększając inwestycje i produkcję miedzi i kobaltu. Paluku powiedział również, że dominująca rola chińskich inwestorów w sektorze stanowi teraz ryzyko dla gospodarki kraju. Jak stwierdził, dziś osiemdziesiąt procent naszych kopalni to jedna firma pochodząca z Chin. To ryzyko. Kongo stara się również przyciągać inwestorów z Unii Europejskiej czy Indii. Jak stwierdził urzędnik, rozmawiamy ze wszystkimi, którzy są gotowi robić z nami interesy. Jak wynika to ze światowych danych, globalne zapotrzebowanie na kobalt wciąż dynamicznie rośnie. Szacuje się, że w ciągu najbliższych dwóch dekad produkcja pojazdów elektrycznych może zwiększyć się dziesięciokrotnie, co będzie wymagało jeszcze większych dostaw tego surowca. Dlatego też przemysł stara się opracowywać alternatywne technologie baterii, które zmniejszyłyby zależność od kobaltu, co mogłoby częściowo odciążyć regiony takie jak Kolwezi. Jednak do dzisiaj Demokratyczna Republika Konga płaci za swoje bogactwa mineralne krwią i głodem swoich mieszkańców. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. No, w tym odcinku nie było niestety pozytywów, bo i takich w sytuacji Kongijczyków niestety nie znalazłem. Uważam jednak, że no warto nagłaśniać takie historie, bo pokazują one okrutną ludzką naturę i dają nam, ludziom, nauczkę na przyszłość. Gdyby D R K nie została złupiona najpierw przez Belgów, a następnie wyniszczona długoletnimi wojnami, to kto wie, z takimi wielkimi płaciami lasów równikowych i olbrzymimi złożami mineralnymi mogłaby stać się rzeczywistą wersją marvelowskiej Wakandy.
Szukasz inspiracji, głębokich refleksji i ciekawej rozmowy? Podcast Szklanka do połowy pełna to miejsce, gdzie poruszamy ważne tematy społeczne, rozmawiamy z pasjonującymi ludźmi, recenzujemy popkulturę i pomagamy Ci znaleźć chwilę relaksu. Odkryj nasze różnorodne serie, od burzy w szklance wody, gdzie poznasz fascynujące historie, po dźwięki szklanki, które ukoją Twoje zmysły medytacyjnymi dźwiękami i A S M R. Napełnij swoją szklankę po brzegi pozytywnymi treściami. Słuchaj Szklanki do połowy pełnej już dziś na Twojej ulubionej platformie podcastowej.
Dzięki, że byliście dzisiaj razem ze mną i zapraszam do obserwacji podcastu na Spotify czy subskrypcji na YouTubie. Dajcie znać, co wy myślicie o wykorzystywaniu kobaltu w naszych smartfonach czy tabletach i czy możemy cokolwiek zrobić, żeby powstrzymać wyzysk ludzi w Demokratycznej Republice Kongo. Czekam na wasze odpowiedzi w komentarzach pod odcinkiem. Bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się, a my słyszymy się jak zawsze już niedługo.
I to by było na tyle w kolejnym odcinku podcastu Szklanka do połowy pełna. Pamiętajcie, żeby zaobserwować podcast na Spotify i wystawić ocenę pięć gwiazdek. Jeśli wolicie oglądać treści na YouTube, to zasubskrybujcie kanał Szklanka do połowy pełna podcast. Bądźcie bezpieczni, uśmiechajcie się i słyszymy się już niedługo.